Witajcie! Dzisiaj kilka słów na temat moich ostatnich zakupów Flying Tiger, a dokładnie w ich sekcji papierniczej. Otóż będąc tam możecie natrafić na bardzo dużą ilość notesów, karteczek, zeszytów. Pytanie, czy jest tam coś wartego uwagi i wydania nawet tych kilkunastu złotych. Uważam, że tak, ale musicie trochę poszukać. Więc co ja znalazłam ciekawego i coś, co mogę Wam polecić? Jest to taki weekly planner formatu A4. Jest to notes, zeszyt wręcz, który ma niezwykle przejrzysty układ w środku, więc uważam, że to jest jego duża zaleta. Papier jest dosyć gruby, 32 kartki. Kolejna rzecz to jest Daily Planner. Nie wiem, czy lubicie Daily Plannery. Ja lubię albo nie lubię, w zależności od tego, jaki mam nastrój. To jest planer, który ma wypisane, co powinniśmy zrobić dzisiaj, jutro, podział na posiłki, ilość wody, na humor, pogodę i datę. Wszystko jest po angielsku. Jeśli chodzi o jakość, dobra jakość. Porównywalna do renomowanych firm papierniczych, a wydacie na niego 14 zł, więc jest to coś, co polecam, jeżeli potrzebujecie takiego planera. Kolejna rzecz jest to linijka za 4 zł. 15 razy 2 daje 30 cm, plus możliwość odrysowania tych oto kształtów. I ostatnia to jest taki set mini przyborów papierniczych. Co znajdziemy w tym secie? Mini zszywacz, znajdziemy mini podajnik na taśmę, mini nożyczki, tną powietrza <laughs> chociaż, mini zakreślacz i samoprzylepne karteczki. Więc na tą całość wydałam około kilkudziesięciu złotych. Jest to nieporównywalnie mniej niż Paper Concept, czy w sklepie papierniczym, czy w Empiku, czy w innych punktach nastawionych wyłącznie na sprzedaż artykułów piśmienniczych. Więc uważam, jeżeli macie czas, zachęcam do zajrzenia do Tigera, bo czasami można znaleźć coś ciekawego w dobrej cenie i za dobrą jakość.